Przyjechałyśmy z Jasienicy Rosielnej na spotkanie młodych archidiecezji przemyskiej, czyli SMAP w Leżajsku. Ja jestem drugi raz na SMAPie.
A my jesteśmy pierwszy raz.
Tak. No i po co przyjechałyśmy na SMAP?
Może też trochę pomodlić się o dobre e, warunki w rodzinie w ogóle, żeby się układało. Ja po to przyjechałam.
To jest takie fajne przygotowanie też przed Niedzielą Palmową i przed Wielkim Tygodniem.
Tak, przed Wielkim Postem.
Bo właśnie...
A przyjechałyście tu z rodzicami?
Nie.
Nie.
Na własną rękę, tak? Czy z jakiejś organizacji kościelnej?
Tak, przyjechaliśmy.
Tak, z kościelnej. Ksiądz zorganizował nam wyjazd po prostu.
Przyjechało ile osób?
pięćdziesiąt cztery z naszego, tam, z naszej miejscowości. No i głównym celem SMAP-u jest y, właśnie msza y, w Niedzielę Palmową, y, gdzie właśnie jest diakonia, chór, czyli chór taki młodzieżowy obstawia całą mszę. I co jeszcze?
No tyle.
Dobra. A powiedzcie mi jeszcze, jako młode dziewczyny, nie lepiej iść tam gdzieś na dyskotekę i poszaleć?
Ale to można było w sumie jedno nie wyklucza drugiego. W Wielkim Poście to wiadomo, że nie, ale tak to jedno, taka wiara nie wyklucza tego, że, że nie można chodzić na dyskoteki czy coś.
Takie modlitwy to jest dobre wsparcie duchowe, jeżeli jest zorganizowane w gronie młodych i w licznym gronie młodych.
Raczej tak, bo się ma jakieś takie właśnie wsparcie.
Pomaga się, właśnie widzi się wiele młodych ludzi i to właśnie nie, że nie jesteśmy sami, właśnie, że przyszłość tego świata zależy właśnie teraz od młodych.
Widzę bardzo dużo młodych chłopaków też. Nie ma ograniczenia wieku, ale nikogo starszego chyba nie ma, tak, z przyjezdnych.
Nie. Raczej nie. Czy się raczej nie, jest tak do pewnie jeszcze studenci, ale tak chyba po, powyżej studiów to już nie.
A gdzie macie zakwaterowanie?
Jesteśmy w domach
Yy, w domach mieszkamy u ludzi tutaj, ci, którzy chcieli przyjąć.
ludzi, którzy Bardzo gości.
I oni wam zaoferowali również yy, wyżywienie?
Tak.
Tak, bardzo są ludzie gościnni, mili, dają wszystko najlepsze to, co mają <laughs> i bardzo dziękujemy za to.